Uchwyt, tu jest uchwyt. Łap, koleżanko. Tu jest, trzymaj. Trzymaj. Tutaj uchwyt jest, proszę.
Tam, gdzie nie ma uchwytu, łapiemy materiał.
No. Dobry jesteś? Daj ci zapnę. Ty łap uchwyt.
Dobra, kochani, słuchajcie, wszyscy trzymają? To teraz robimy wzburzone morze. Szarpiemy chustę. Pięknie, wyżyć się można. Dobra, uwaga.
Życie ją.
Uwaga, dobra, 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 stop, stop, stop. Teraz ja będę mówiła, chodź kochanie, ja będę mówiła, kto wchodzi pod chustę. Uwaga. Pod chustę wchodzą te osoby, które są dziewczynkami. Kto jest dziewczynką? Pod chustę!
No to dziewczyny pod chustę.
Pod chustę!
Pod chustę dziewczynki wchodzą. Tylko dziewczyny, a chłopcy zamykamy dziewczyny. Niech tam siedzą.
Zamykamy dziewczyny!
Widzę, że nie wszystkie dziewczyny się schowały.
Panie, <laughs> panie.
A no co, nie? A pani to nie dziewczyna?
Dobra, uwaga. Dziewczyny wychodzą.
Wychodzicie, dziewczyny.
Wszystkie dziewczyny wychodzą spod chusty. Dziewczyny wychodzą. Wszystkie. Halo. Dziewczyny, wychodzimy, dziewczyny. Wychodzimy stamtąd. Dziewczynki wychodzą i uwaga. Pod chustę wchodzą te osoby, które mają czapkę z daszkiem. Czapkę z daszkiem. Wchodzimy pod chustę. Dawaj, dawaj. Kochanie, masz daszek, zapraszam. Dobra. Wychodzimy, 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 wychodzimy. Towarzystwo wychodzi spod chusty i uwaga, uwaga, uwaga. Pod chustę wchodzą te osoby, które mają, no nie wiem, siostrę. Kto ma siostrę? Pod chustę, pod chustę. Kto ma siostrę pod chustę? Zamykamy, zamykamy, zamykamy. Dobra. Wszyscy spod chusty wychodzą. Spod chusty wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Ośmiornica jakaś tu wystaje. O, ty ośmiornico, uciekaj. Dobra, pod chustę wchodzą te osoby, które są chłopcami. Kto jest chłopakiem pod chustę? A? Chłopaki, chłopaki siedzą. Zamykamy chłopaków, dziewczyny, zamykamy chłopaków. <laughs> Dobra. Towarzystwo wychodzi spod chusty. Wszyscy wychodzą, wychodzą, wychodzą. Wszyscy wychodzą spod chusty. I uwaga, pod chustę wchodzą te osoby, które są ludźmi. Kto jest człowiekiem pod chustę?
Ludzie pod chustę!
No widzę, że nie wszyscy weszli.
Zamykamy, zamykamy! Ludzie! <laughs> Dobra. <laughs> Tak. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Wszyscy wychodzą i łapią za uchwyty. Nikogo nie ma już pod chustą. Halo, już wychodzimy spod chusty. Bo już inna zabawa z chustą będzie. Musicie wyjść, kochani. Musicie wyjść, halo.
Wychodzimy spod chusty, halo. A to pani tam jest.
<laughs> Uwaga, naprężamy chustę, wszyscy naprężamy chustę.
<laughs>
Naprężamy chustę. Ale już nie robimy wzburzonego morza.
Naprężamy, robimy taki stół.
Morze spokojne jest.
Stół robimy.
Wszyscy wychodzą. Naprężamy chustę i uwaga, kochani, halo. Naprężamy chustę. Naprężamy, musi być płaska. Musi być płaska. O właśnie, super.
O, płaska.
I teraz, kochani, uwaga. Ważne zadanie dla was. Chodzi o współpracę. Musicie tak ruszać chustą, ale nie robimy wzburzonego morza. Tak ruszamy chustą, żeby piłeczka, którą rzucę, znalazła się w środku tutaj tej chusty. Tam, gdzie jest ta dziura. Uwaga! Łatwe? Nie wzburzone.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie może być zburzonego.
Naprężamy, naprężamy i tylko ruszamy delikatnie, delikatnie.
Delikatnie.
Halo, powolutku. Właśnie tam podnosi tamta część, tam gdzie jest piłeczka, tam podnosimy. Wyobraźcie sobie, że to jest rozbitek i ratunek dla niego czeka w środku.
I jest! Udało się!
Jest! Faktycznie to było dla was łatwe. To teraz będzie trudniej. Poproszę o piłeczkę. Będzie trudniej, bo dwie piłeczki, ratujemy dwie piłeczki, ale nie szarpiemy, tylko powolutku. Do góry, na dół. No, to jest test na współpracę dla was i na cierpliwość dla obserwatorów.
No.
<laughs> Naprawdę. Nie łapiemy, naprężamy chustę. Wszyscy krok do tyłu, naprężamy chustę.
Naprężamy.
Naprężamy. I piłeczki muszą być w środku.
I no. Czemu broicie? Patrzcie, uda wam się, uda wam się!
Już jest blisko.
A pani tak jakby mogła, to by tam weszła tutaj. <laughs> Wrzuciła tam.
Prawda? Mówiłam, że to jest test na cierpliwość. Uwaga, ratujemy, ratujemy.
Wychodzimy spod chusty.
Jest blisko, kochani, wierzę w wasze możliwości.
No i wrócił.
No, miała być jedna.
I jest jedna! I! Nie no ludzie!
No, nerwy puściły, już koniec. <laughs> Poszło.
Ale dwie się udało, prawda? Udało się, oddajemy piłeczki.
Tak, były dwie, oddajemy drugą piłeczkę. I kochani, uwaga.
Wychodzimy spod chusty.
Co wy? Wychodzimy spod chusty. Wychodzimy, halo. Towarzystwo. Wychodzimy spod chusty oczywiście.
Za pomocą chusty.
Naprężamy chustę. Naprężamy chustę. I uwaga. Tak ruszamy chustą, żeby do góry, jeszcze wyżej.
Wyrzućcie ją wysoko.
Wyżej. Hop, o, pięknie, jeszcze wyżej. Hop, hop. Tylko za pomocą chusty. O, pięknie.
O, i czapka jest nawet.
O, i czapka.
Wyrzućcie tą czapkę jeszcze wyżej.
Jaki zestaw. Zróbcie tak, żeby w powietrzu czapka wpadła na poziomkę. Czapki nie, tylko poziomka. O, kochani, co się dzieje? Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I zabieram czapki i wszystkie, i wszystką, całą chustę. Moje, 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 nie oddam, nie oddam. O! Dobra, zabieramy swoje czapki.